Drodzy widzowie i słuchacze, Sylwester i Wiktoria Kłos, Sports-med kropka p l.
Dzień dobry.
Zapraszamy na wielki test chipsów. Dzisiaj wyjawimy całą prawdę o chipsach, zrobimy test, co kto lubi, co kto woli zjeść. Porównamy kilka najpopularniejszych rodzajów i sprawdzimy.
Sprawdzimy, czy chipsy robione są z ziemniaków, jakie składniki, których używają producenci, są najbardziej szkodliwe i zrobimy sobie ranking chipsów i ocenimy, które z nich są najgorsze.
Ale powiemy też, co lepsze, czy zwykłe chipsy, czy oven bake, czy low fat, czy tam jeszcze jakieś inne, więc też o tym pogadamy.
Oraz sprawdzimy, czy istnieje zdrowy zamiennik chipsów.
To trochę teorii i historii, jak w ogóle powstały chipsy, proszę Państwa. Pani Wiktoria.
W tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku był klient, który był niezadowolony bardzo ze swojego zamówienia frytek, w związku z czym kucharz zaczął te frytki coraz cieniej traktować i wyszły mu chipsy, które klient pokochał. I w tamtych czasach faktycznie chipsy były realizowane z ziemniaków, chociaż dzisiaj to nie jest już takie oczywiste.
No dobra, czemu się w ogóle tym zajmujemy? No z tego względu, że wszyscy lubią chipsy, nie? No to jak tu w ogóle przyszliśmy i je zobaczyłem, no to zastanowiłem się, ty, no co zjadłby, nie? No jakby nie zjadł, nie? No jak się już je widzi, jak to opakowanie jest pięknie zrobione i są tutaj różne elementy na nich, no to człowiek by je otworzył, w zasadzie tutaj przesypał i coś by od, od, odpalił tematy. Więc no każdy z nas w życiu jakieś chipsy jadł, nie ma tam co ukrywać. Ja na pewnym etapie to chyba byłem najbardziej chyba od nich uzależniony. E, to oczywiście tam było dawno temu, ale no jednak robiło to swoje zamieszanie i no jeżeli jesteś kozakiem, to otwórz paczkę chipsów, zjedz jednego i spróbuj nie zjeść innych. To jest tak, że jak już otworzysz, to faktycznie je zjesz i to po prostu jest bardzo trudne. No one są po prostu uzależniające. No i cóż, są bardzo dobre, nie? Smaczne przede wszystkim.
Tak. U mnie w domu na przykład nie było chipsów, mama nie kupowała tego typu przekąsek, więc też nie mam takiej potrzeby, wiecie, kiedy robi się smutno, źle, niektórzy kupują lody, ktoś inny sobie nalewa wina, ktoś inny zamawia fast foody, a jeszcze ktoś inny otwiera kolejną paczkę chipsów, więc bardzo ważne jest też to, co się działo wcześniej w latach młodości, za czasów dzieciństwa w domu, bo wówczas ten schemat później bardzo często powielamy, więc u mnie nie było chipsów, ja nie mam takich ciągot do, do samych chipsów. Jedyne, co anegdotycznie mogę opowiedzieć, to to, że kiedy moja młodsza siostra nie chciała się uspokoić i byliśmy w sklepie na zakupach i tak dalej, no to zawsze gdzieś tam sobie wyryczała jakąś małą czap-, paczkę maczug czy coś tego typu, ale nie chciała się zwykle dzielić, więc chipsy to nie jest jakby przekąska mojego dzieciństwa.
Odcinek, mam nadzieję, że bliski Wam, bliski decyzjom życiowym, no bo to Netflix najlepiej smakuje właśnie z chipsami, a jak ogląda się jakiś mecz, no to też najlepiej coś się je, no chipsy są proste, idziesz do Żabki czy tam jakiegoś innego sklepu, bierzesz, wyciągasz i faktycznie rozkładasz i po prostu są. Więc pogadamy sobie o tych wszystkich składach i zrobimy cały ranking tego, co dobre, co niedobre. Jedziemy z tematem.
Najbardziej kontrowersyjne składniki w chipsach.
Proszę Państwa, pierwsze, no to, to będą lejsy, tym bardziej, że one wyglądają, no chyba, opakowanie chyba jest najlepsze z tego wszystkiego.
Też myślę, że solidny marketing Lay's robi, no bo bardzo często zaprasza do współpracy topowych em, sportowców, w związku z czym bardzo fajnie nam się to kojarzy z sukcesem, zdrowiem, wygrywaniem. E, znamy tych ludzi przecież z różnych wydarzeń sportowych, więc to są tak naprawdę nasi idole. Później idziemy do sklepu, widzimy e, tą osobę na opakowaniu i chcemy być tym mistrzem. Natomiast jedząc chipsy, mistrzem nie zostaniemy raczej.
Ja nie wiem jak ty, ale jest taka presja, że jak one tutaj już są, to ty, no nie zjesz? No co ty? Głupi jesteś? <laughs> No wypasiony, nie? Więc się zapach, wszystko to jak się unosi, aromaty, które są w tym wszystkim, no jest wypas naprawdę, nie? W sensie trzeba kozaków naprawdę, żeby tego nie ruszać i ja czuję już tę presję, że się wysypały, no to ty, no to, to dawaj, nie? Zaraz jedziemy z tematem w takim razie, a jeszcze jak jakiś meczyk i takie coś podsypią, no to to w ogóle rewelacja, nie?
Ale wracając do emulgatora E czterysta siedemdziesiąt jeden, który jest obecny właśnie w Lay'sach Oven Baked. Nawet usłyszałam od operatora, że sama nazwa, że jest coś tam baked, to już, już jest zdrowsze, tak mu się kojarzy i tak dalej. No myślę, że celowo również producenci używają takich magicznych nazw jak swojskie, naturalne, z piekarnika i tak dalej, <laughs> że lody rzemieślnicze, no nie?
Rzemieślnicze, no. <laughs> Tak jest.
Więc y, ma to wzbudzać właśnie takie emocje i w ten sposób mamy się czuć, że to jest jakaś lepsza wersja chipsów, bardziej zdrowsza i tak dalej. Natomiast sam skład mówi, że nie do końca faktycznie tak jest. Ten sam emulgator czterysta siedemdziesiąt jeden możemy znaleźć również w Pringlesach, które właśnie Sylwester tutaj ochoczo wysypał. Dla mnie zawsze interesujące było to, jak oni to robią, że wszystkie chipsy mają ten sam kształt i są idealnie ułożone i żaden nie jest połamany.
No dobra, proszę Państwa, emulgator E czterysta siedemdziesiąt jeden, czyli mono diglicerydy kwasów tłuszczowych. Co zatem to jest? Choć EFSA kilkukrotnie podchodziła do oceny bezpieczeństwa emulgatorów E czterysta siedemdziesiąt jeden i podtrzymuje stanowisko, oczywiście, że ten składnik jest bezpieczny, no bo jakby inaczej, no to nadal istnieje wiele badań, że wysokie spożycie takich emulgatorów mogłoby zwiększać ryzyko szkodliwego wpływu na mikroflorę jelitową, czyli na wasze jelita, i metabolom, prowadząc do przewlekłego stanu zapalnego i zwiększając podatność na karcynogenezę. Dużo trudnych słów, w związku z tym najczęściej ktoś wtedy mówi, dobra, weź nie gadaj, otwieraj te chipsy i jemy, ale warto się przy tym temacie mm, zatrzymać.
Nawet było badanie, że we Francji dziewięćdziesiąt dwa tysiące osób przebadano w zakresie właśnie spożywania tych kwasów i słuchajcie, u osób tych występowało zwiększone ryzyko zachorowania na raka, więc to nie jest też tak, że jemy sobie chipsy, kupujemy je naszym maluszkom, dajemy im jako przekąskę, żeby po prostu sobie siedziały cicho, czy do meczu, do bajki, czy coś, tylko to jest regularne podawanie substancji, które mają Tak naprawdę możliwość rozwinięcia wielu chorób, wielu chorób zapalnych, w tym też nowotworu.
Tak, Adrian, więc jeżeli oglądasz ten odcinek, pamiętaj, chipsy nie są dla nas. <laughs> Dobra, dwa to jest glutaminian sodu, czyli najpopularniejszy wzmacniacz smaku ogólnie. To spowoduje, że oczywiście, no jak odpalisz Doritosy, no to to, no to zjesz do końca, nie? <laughs> Maczugi też, no bo maczugi to są typowe chipsy młodości, czyli właśnie młoda wyje, czy tam młoda płacze i tak dalej, no to dajcie jej maczugi i wszystko będzie dobrze, bo maczugi z ketchupem, no to kto by nie zjadł przy okazji jeszcze przy meczu, no to już w ogóle, nie?
Tak, plus samym, sam glutaminian też ma takie cechy, że może wzmagać apetyt. Są tego typu doniesienia naukowe, w związku z tym dużo trudniej jest zaspokoić się, o ile można w ogóle się zaspokoić chipsami, że po prostu zjesz ich, czy paczka będzie miała sto gramów, sto pięćdziesiąt, dwieście, a może dwie nawet. Dlatego jest to dosyć niebezpieczna gra.
Tak, to generalnie chodzi, tak jak powiedziałeś, o ten apetyt, on go po prostu nasila i powoduje, żeby mamy chęć to zjeść w większej ilości, nie? Punkt trzeci to tłuszcz i jego jakość, czyli obecny tak naprawdę we wszystkich tych chipsach. Tak samo jak białko białku nierówne, tak samo tłuszcz tłuszczowi nierówny.
I o ile te oleje spożywane na zimno, zimno tłoczone, nierafinowane są e, okej dla naszego zdrowia, no bo będą źródłem właśnie witaminy E, chociażby to już używane w takich celach przemysłowych, kiedy smażymy na nich, kiedy je podgrzewamy do bardzo wysokich temperatur, to już te przemiany są dla naszego organizmu niekorzystne, wywołują stan zapalny w organizmie i może to się skończyć po prostu źle.
W związku z tym powinniśmy tego unikać, tych tłuszczy, no bo one są, wiadomo, będą rakotwórcze, więc to będzie wpływało po prostu na nas źle i powinniśmy tego unikać, no bo to się, to się dzieje oczywiście długofalowo, czyli rozbiera nas krok po kroku, nie tylko z portfela, ale też ze zdrowia. I punkt czwarty to jest to, czego nie widać na etykiecie, to jest akrylamid.
Akrylamid to substancja, która powstaje właśnie ze skrobi podczas jej intensywnej obróbki cieplnej, na przykład smażenia czy pieczenia, więc nie ma znaczenia, czy będzie to Lay's Oven Bake, czy to będą inne chipsy smażone na głębokim tłuszczu. Jest rakotwórczy, neurotoksyczny i już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku Międzynarodowa Agencja Badań nad Rakiem uznała go za, słuchajcie, substancję prawdopodobnie rakotwórczą u ludzi.
No, szkoda, a ja już myślałem, że zjemy. Nie, naprawdę, jak się tu siedzi i się widzi te chipsy, one są tutaj przed nami, to no nie zjeść, naprawdę trzeba być mocnym. To jest świetnie dograne. W ogóle to, jak jest zrobiona e, cała paczka, jak ona jest bardzo kolorowa, pokazują to w telewizji, że to, wiesz, chrupie, to gryziesz tam i tak dalej, cały ten smak. Naprawdę to jest świetnie przemyślane, świetnie zrobione. Wcale się nie dziwię, że po prostu jest zachorowanie na raka, że w ogóle nowotwory są coraz większe, no bo tego przemycanego jest całkiem sporo, nie? Więc najpierw se zatrujesz, a potem będziesz leczyć, nie?
Było też pewne badanie, w którym właśnie czternaście osób spożywało sto sześćdziesiąt gramów chipsów, czyli ile?
osiemdziesiąt gramów. No to dwie takie paczki sobie dziennie uczestnicy badania jedli i co zauważono? Zauważono, że przez cztery tygodnie, kiedy spożywali właśnie te sto, sto pięćdziesiąt siedem mikrogramów akrylamidu, po zakończeniu eksperymentu w ich organizmach e, pojawił się stan zapalny, e, który predysponował właśnie do rozwoju miażdżycy. Czyli znowuż wszystkie nasze działania powinny dążyć do tego, żeby nasz styl życia był antyzapalny. Tak też rekomendujemy funkcjonowanie zarówno jeżeli chodzi o Sports-Med, ale też każdy z Was powinien w ten sposób funkcjonować, ponieważ czynników prozapalnych w naszym środowisku jest tak dużo, że samo jedzenie powinno zabezpieczać lub chociaż minimalizować te kwestie prozapalne. I teraz jeżeli mamy taki nałóg, takie uzależnienie, czy właśnie gdzieś tutaj próbujemy się tego typu jedzeniem uspokoić, e, wynagrodzić albo zaspokoić jakieś potrzeby emocjonalne, no to wówczas działamy długofalowo bardzo niekorzystnie, e, prozapalnie, a więc dokładamy ciężaru dla naszego organizmu względem tej pracy, którą on musi każdego dnia wykonać.
No to jest mocna gra, nie? Jeżeli ludzie, jeżeli na przykład tak, są jakieś toksyczne związki, ktoś się z nim dogaduje, są jakieś, nie wiem, stresy tam w pracy i tak dalej, no to potem będzie odbijał jedzenie, no i no, wpadnie w, w te sidła, że najpierw się trochę schorujemy, a potem będziemy leczyć. <laughs> No to jest straszne, ale no trochę tak działa, nie? Że pacjent wyleczony, pacjent stracony.
Tak, plus oczywiście tutaj nie chodzi o to, że od jednej paczki chipsów dostajesz raka, tylko bardziej chodzi o to, że w takim zestawieniu dniowym, miesięcznym, rocznym, letnim, kiedy my się orientujemy, że kurczę, coś jest nie tak, ja mam trzydzieści lat, a ja się czuję, jakbym miała siedemdziesiąt, no to to jest jakby sytuacja patologiczna, czyli e, kumulacja różnych działań, które działają na organizm prozapalnie, czyli nie, niedobory snu, e, stres, który nas rozkłada, z którym sobie nie radzimy, niedobory składników odżywczych, właśnie prozapalna dieta, prozapalny styl życia, czyli taki mm, w sposób przetworzony, kiedy spożywamy takie gotowce, półgotowce, kiedy te nasze produkty, które spożywają, mają rozbudowany skład. Musimy się przyjrzeć temu, jak wygląda nasz koszyk zakupowy, aby ocenić, czy nasza dieta jest prozapalna, czy antyzapalna. Dieta antyzapalna ma bardzo krótki skład, zwykle do pięciu składników, a produkty naturalne, takie jak owoce, warzywa, kasza, ryż, one tak naprawdę w tym składzie mają często jeden bądź dwa elementy i takich produktów powinniśmy szukać, chcąc, myśląc długofalowo o swoim zdrowiu.
Produkt jednoskładnikowy po prostu, a nie produkt gotowy.
Dokładnie.
Natomiast przerażające wyniki pokazał eksperyment na myszach, gdzie oni po prostu właśnie jedli całkiem sporo, czyli suplementowano tam chipsy ziemniaczane i jak ten akrylamid. No i u tych ciężarnych myszy zauważono właśnie dużą ilość poronień, śmiertelność noworodków w ogóle, zmniejszone masę ciała i większą częstość występowania wad wrodzono nowonarodzonych myszek.
Czyli co? Robimy ranking chipsów, które tutaj zgromadziliśmy. Będą to maczugi, Doritosy, oven bake'i, jakieś tutaj karly. Są też Monstery, crunchipsy,
Yy, a co to jest w ogóle? Przy, przysmaki, chrupki, soczewicy. No to tak no, naj, najsensowniej one brzmią. Na razie.
wiejskie ziemniaczki i jakieś tutaj przysmaki, prażynki i tak dalej.
Na razie. <laughs>
Oraz flagowe Pringlesy, które jako jedyne z chipsów chyba właśnie chcieli się wyróżnić też opakowaniem.
No, Pringlesy tam wiesz.
Dajcie znać koniecznie w komentarzu, które chipsy kojarzą się Wam z Waszym dzieciństwem, które chipsy są Waszymi ulubionymi i przyznajcie się, kto ma ochotę zjeść chipsy, oglądając ten odcinek.
Zaczynamy od miejsca dziesiątego, czyli w zasadzie chrupek, jakie możesz zjeść i to będą nasze monstery. pięćset pięćdziesiąt sześć kalorii, proszę Państwa. No, to jest miejsce dziesiąte, czyli de facto, mimo wbrew pozorom, one są najgorsze. No.
Dla mnie pachną takim przegrzanym tłuszczem.
Wow.
Bardzo.
<laughs> No tak, bo w sensie tym pewnie na to inaczej trochę patrzysz, nie? Ale nie, no tam zjadłby ewidentnie, nie? No, no ale to jest po prostu tłuszcz, ręce całe są w tłuszczu natychmiast.
Te niepozorne duszki wypadają najgorzej w całym tym naszym rankingu ze względu na to, że mają najwięcej tłuszczu, najmniej błonnika i symboliczne ilości białka. Jako jedyne na pierwszym miejscu w składzie mają właśnie tłuszcze, dlatego ten zapach taki mocno tłuszczowy.
No tak, tutaj w składnikach pierwszy jest olej roślinny, słonecznikowy, rzepakowy w zmiennych proporcjach, proszę Państwa. <laughs> Ziemniaki w proszku, skrobia ziemniaczana, skrobia kukurydziana, skrobia grochowa, słodka serwatka w proszku z mleka, sól, cukier znowu, ser w proszku, papryka w proszku, naturalny aromat, przeciwutleniacz, mieszanina tokoferoli, może zawierać oczywiście gluten, no wiadomo. No i cóż, najlepiej spożyć oczywiście <laughs> do dziesięciu lat, tak jest.
Do dziesięciu lat, do dziesięciu lat. <laughs>
Tak, tak więc no, są najgorsze z całego rankingu, miejsce dziesiąte i przechodzimy do miejsca dziewiątego, proszę Państwa. Pringlesy, słynne i znane z samolotów, to też chyba słynna, słynna, histo- słynna historia, którą opowiadałem o tych Pringlesach.
O. <laughs>
Mówię, ty, no, gdzieś widziałem, ja mówię, zjadłem Pringlesy.
Mi się bardzo podoba to opakowanie, więc tutaj producent chyba chciał uderzyć w ludzi, którzy lubią estetykę, lubią, kiedy wszystko jest równo i niepołamane.
Tak, design jest super. Mhm.
<laughs>
Tak, no ewidentnie widać tą jakość, jeżeli chodzi o w ogóle zapakowanie tego, czyli branding, tu pomyśleli <clears throat> naprawdę dobrze, no i w samolotach to tam to idzie twardo. Też ten zapach jest taki inny, w sensie nie jest aż taki mocny jak w tych Monsterach.
Trochę takim kartoflem, po prostu taką piwnicą kartoflem.
Jak, jak... No, piwnicą i kartoflem to bym nie pomyślał, nie?
<laughs>
Ale jak tak, to ja to wiesz, patrzę nawet, jestem skłonny pomyśleć, że one są nawet, do, może dobre są, może ty, może nie są takie złe wcale przecież, nie? Bo zobacz, trzymają się, nie rozpadają się, jakby ładnie wyglądają, super opakowanie, yy, nie śmierdzą po prostu tak, nie? Ty mówisz, że piwnica, bo ja uważam, że no tamte to, to po prostu jadą grubo, nie?
Zastanawiające jest to, że wszystkie są tego samego kształtu, a więc gdzieś odpala mi się tam czerwona lampka. Czy one są z ziemniaków? Czy są równe ziemniaki? Jak oni to robią, że wszystkie te chipsy są takie same? A może one, <laughs> a może to nie jest w ogóle ziemniak? Właśnie. Przeanalizujmy skład.
E, no dobra, proszę Państwa, czyli tak, mamy w Pringlesach pięćset trzydzieści kalorii, jeżeli się nie mylę, czyli mówimy o tutaj przeciętnym, dość krótkim składzie.
Na pewno ma mniej soli niż wszystkie tutaj te pozostałe.
Ale też niestety ten emulgator czterysta pięćdziesiąt siedem, o którym mówiliśmy na samym początku, więc nie za korzystnie. Oczyszczone mąki, maltodekstryna do słodzenia, żeby ta smakowitość była wysoka.
No i też zawiera bardzo dużą ilość tych kilokalorii. W związku z tym, no oczywiście popłyniemy, no to wiadomo, nie? Obiadek poleciał, a to tak naprawdę pięćset kilokalorii, no to powinniśmy sobie wrzucić w obiad, wrzucić, nie wiem, schabowszczaka, yy, jakieś tam kartofle, na przykład pieczone, do tego dodamy sobie, nie wiem, mizerię, tam dobra śmietana. No ale spokojnie, pięćset kilokalorii to jest naprawdę taki solidny, solidny obiadek, nie?
Tak, a nie sądzę, żeby ktoś zakładał, że będzie jadł chipsy na obiad, więc zwykle jest i obiad, i chipsy, więc dlatego bardzo łatwo jest uzbierać tą górkę kaloryczną i em, doprowadzić do procesów zapalnych i nadwagi.
Miejsce ósme, proszę Państwa, to są maczugi, czyli na wszystkie smutki maczugi zawsze lepiej pomagają.
One są bardzo specyficzne w smaku, dosyć kwaśne. To są te chipsy, które moja siostra wy, często dostawała, jak płakała, więc czasami gdzieś tam udało się ją namówić, żeby poczęstowała chociaż jednym. Więc jest to sentyment mojego dzieciństwa.
To co tam w tych maczugach?
Tak, producent informuje, że nie są one smażone, więc znowuż mamy tutaj przekonanie, że kurczę, zdrowsze. <laughs> Jeżeli chodzi o sam skład, jest on przeciętny, jest trochę cukru, aromatu, wiadomo, wzmacniacz smaku, jest ten glutaminian, który będzie ten apetyt zwiększał, są zioła, są barwniki, więc ogólnie
No, poczekaj, bo to tak zabrzmiało, że powiedziałaś, że zioła to już są dobre, zaraz wiesz, wszyscy będą jedli, nie? To jednak nas to rozwalało w dzieciństwie, nie? Tak, wiesz, kto był smutny, jadł maczugi, tak? Trzeba powiedzieć twardo, glutaminian sodu, sporo cukru i praktycznie nie zawierają błonnika. W związku z tym, jak ktoś ma zaparcia, no to to mu nie pomoże, nie?
no nie jest to produkt prozdrowotny, nie jest to produkt medyczny, ani e, taki, który ma za zadanie jakąś funkcję w organizmie poza przyjemnością, nazwijmy to, e, spełnić dopaminą.
Dopaminą, no. Mówiąc, mówiąc krótko, miejsce ósme.
Tak.
<laughs> Dobra, to co?
<laughs>
Przechodzimy do miejsca siódmego, proszę Państwa, i to jest pięćset jeden kalorii, to są Doritosy. No wydaje się, że to jakby największa taka paka, w związku z tym, no, prawdopodobnie najbardziej się nią najem i będą z tego tytułu yy, najlepsze, najbardziej się opłaca je wziąć. No ale niekoniecznie musi tak być.
Nie Doritosy kojarzą się z kinem, bo to często tam one są sprzedawane w dużych ilościach i w ogóle jak się wejdzie do kina, to jest e, głównie zapach popcornu, masła, popcornu na maśle i właśnie e, Doritosów czy jakichś innych e, nachosów.
No, no, no.
Pachną jak e, obiad, jak ziemniaki schabowy z panierką taki.
Pokaż.
One są chyba o smaku sera.
Nie, no jak schabowy z ziemniakami?
<laughs>
No co ty? Dobra, no co, producent się nie pieści ze składem i w ogóle nie idzie na kompromisy. Jedzie twardo z tematem. Mamy tutaj całą litanię.
Największy i najdłuższy skład ze wszystkich chipsów, czyli najważniejsze dla producenta jest to, żeby one nam smakowały, więc dopieszcza tutaj te elementy, dając na pierwszym miejscu kukurydzę, olej rzepakowy, są przeciwutleniacze, jest serwatka w proszku, jest mąka pszenna, jest Zestaw tutaj, jakiś ser w proszku, pomidor w proszku, aromaty. Naprawdę dzieje się bardzo dużo.
Jest tam wymieniony w ogóle cukier i osobnością wymieniona jest glukoza, nie? Także tam jest, no, grubo się bawią.
Na podwójnym dopalaczu lecą.
Miejsce szóste na naszej liście, proszę Państwa, są Crunchips, papryka i pięćset trzydzieści osiem kilokalorii. No też chyba znane on tam przy jakichś tam meczach, nie? I jakby przy jakichś tam tego typu rzeczach oni też tam je reklamują dosyć mocno.
Paczka duża, bo sto czterdzieści gramów, więc wiecie, jak jest mała, to zjesz małą, jak jest duża, to zjesz dużą, więc trzeba uważać, co się kupuje.
Tak, to miejsce szóste. Producent w ogóle wychwala je brakiem konserwantów i to jest ciekawe z tego wszystkiego.
Ale wiecie co? Zobaczcie. Mamy teraz dużo wydarzeń sportowych, to są jedyne dwie firmy, które nawiązują do tego, no nie? Czyli dzisiaj mecz, dzisiaj grają, weź kup chipsy. Będziemy wieczorem sobie chrupać.
Co tam w składzie, to generalnie jakieś różne aromaty i jakieś dwa oczyszczone oczywiście cukry, czyli tam jest cukier i jest dekstroza, no także tu jest całkiem tego sporo. No olej oczywiście słonecznikowy, rzepakowy, sól słodka, serwatka w proszku z mleka, cukier, papryka w proszku, dekstroza, cebula w proszku, ser w proszku, pomidor w proszku, Jezu, wszystko to jest w proszku generalnie, nie? Przeciwutleniacze, ekstrakty z rozmarynu, mieszanina tokoferoli, no tak naprawdę grubo się bawią. Jest tu również bardzo dużo tłuszczów, czyli węglowodanów, to najmniej z zestawienia. Jednak pięćdziesiąt gramów węglowodanów w tych chipsach na sto gramów produktu, no to jest nadal dużo, nie? Ale chyba zapach, wiesz co, jest chyba najgorszy z tego wszystkiego. W sensie najbardziej śmierdzą jakąś taką chemią?
Papryką w proszku, papryką w proszku, po prostu tak jak się kupuje jakieś tam kamisy czy coś, to pachnie tak mocno paprykowo.
A może, no, może tak, może papryka po prostu w proszku.
Idziemy dalej. Jeżeli chodzi o piąte miejsce, na piątym miejscu mamy prażynki solone. Kto zna te chipsy? Chrupki czy przysmaki, czy jakkolwiek to się nazywa.
Od razu wygląda trochę lepiej, bo w składnikach to jest skrobia ziemniaczana pięćdziesiąt jeden procent, olej roślinny słonecznikowy, olej rzepakowy w zmiennych proporcjach. Ziemniaki w proszku zawierają siarczyny, proszę Państwa. No i cóż, na sto gram produktu mamy pięćset czterdzieści kilokalorii.
Przez to, że są takie lekkie, dmuchane, to mogą sprawiać wrażenie bardzo zdrowych, natomiast nie do końca tak jest. Mają też sporo właśnie tłuszczu, zaraz pokażę.
No, mało oczywiście białka, mało błonnika, no więc w związku z tym tam...
Ja od razu czuję, że jak, jak jest więcej tłuszczu, to one tak dziwnie, takim zjełczałym tłuszczem po prostu śmierdzą i tutaj też jest to wyczuwalne.
No tak, jakby zapach nie przekonuje, nie? W sensie i lepiej w to grają właśnie te inne firmy, typu to, to na początku wysypywaliśmy, czy, czy, czy nawet choćby jakieś lejsy. Więc y, ogólnie y, oczyszczone ze skrobi ziemniaczanej. Y, natomiast, no cóż, co tu dużo ukrywać, to nie są produkty zdrowe, ale całkiem smaczne. Idziemy do, do miejsca numer cztery.
Wiejskie ziemniaczki to jest kolejna paczka, którą możecie kojarzyć lub nie.
Ojoj, a co to jest?
Masło z solą, wiejskie ziemniaczki.
W wiejskich ziemniaczkach mamy yy, składniki. Punkt pierwszy to ziemniaki, to całkiem niezły Całkiem nieźle, no bo kolejność tu ma duże znaczenie. Oleje roślinne, słonecznikowy i oczywiście rzepakowy w zmiennych proporcjach znowu. Serwatka w proszku, z mleka oczywiście, cukier, maślanka w proszku, śmietana w proszku, masło w proszku. To jest gruba impreza, naprawdę. No i oczywiście znowu przeciwutleniacze, barwnik, no to tam standardowa sprawa. Na sto gram produktu pięćset trzydzieści siedem kilokalorii, znowu pięćdziesiąt gramów węglowodanów w tym wszystkim, no niewiele błonnika, oczywiście niewiele, również niewiele białka, no to bardzo dużo tłuszczu. No nic nie smakuje lepiej, wiadomo, niż węglowodany z tłuszczem, także to jest cała moc, jeżeli chodzi o...
Jest to ten sam producent co Crunchipsy, więc jest to inna paczka, pewnie inny typ klienta, może inna cena.
Tak, smak w ogóle masło z solą, czyli tak jak jest tutaj napisane, oznacza po prostu bardzo dużą ilość tłuszczu, no i oczywiście to, że to jest smaczne, no nie ma co ukrywać.
A jak pachną? Sprawdzałeś? Nie. Pachną mocno ziemniakiem i trochę tłuszczem.
Dużo mleczno-maślanych dodatków. Producent ogólnie chwali się, że zmniejszył ilość soli, natomiast to tam za wiele nie, umówmy się, nie pomaga, bo to na, jednak produkt na, na masło z solą, no to tej soli jednak trochę musi być, więc tutaj nie ma, nie ma co ukrywać. No, więc tutaj na minus oczywiście gra też ilość cukru w, tych, w tym produkcie. Przechodzimy do miejsca numer trzy, to są Lay'sy Oven Baked, czyli zajmuje całkiem wysokie miejsce na podium. To grillowana papryka i czterysta czterdzieści dwie kalorie, to było to?
Tak. Jest tam takie chwytliwe hasło nawet z przodu, pięćdziesiąt procent mniej tłuszczu, więc od razu wydaje się, że to jest najlepsze, najlepszy wybór, najzdrowszy, no bo gdzieś tutaj tego tłuszczu jest mniej.
Płatki ziemniaczane na pierwszym miejscu pięćdziesiąt dziewięć procent, olej rzepakowy, cukier, emulgatory, właśnie te mono i, i diglicerydy kwasów tłuszczowych, papryka prawdziwa, sól, serwat, preparat serwatkowy z mleka, cebula oczywiście w proszku, jakiś chlorek potasu, może zawiera oczywiście soję i pszenicę, wiadomo.
Jeszcze dodam jedną kwestię. Pamiętajcie, że jak producent obniża jakąś, jakiś składnik w diecie, makroskładnik, chociażby właśnie tłuszcze, to dla utrzymania często tekstury, smaku, jakości i tak dalej musi podwyższyć jakąś inną wartość i tak dokładnie jest w tych chipsach, czyli producent obniżył tłuszcze, ale z tych wszystkich chipsów, które mamy tutaj w dzisiejszym rankingu, są to chipsy, które mają najwięcej węglowodanów, a więc wyrównał e, automatycznie kwestię makroskładników i e, świeci tutaj, że to jest czegoś mniej, ale za to węgli będzie sporo.
Podobnie również ma najwięcej właśnie E czterysta siedemdziesiąt jeden, jeżeli chodzi o to i cukrów prostych, więc o tym trzeba pamiętać. Zbliżamy się do końca, zostały nam dwa ostatnie miejsca i drugie miejsce zajmuje kto?
Chrupki z soczewicy. Nie wiem, czy w ogóle znacie takie wynalazki.
Ja w ogóle nie znałem.
Daj, dajcie znać.
czterysta sześćdziesiąt dziewięć kalorii na paczkę.
trzydzieści siedem procent soczewicy mają.
Dalej każda paczka to jest normalnie cały obiad, nie? Żeby sobie jakoś to y, uzmysłowić. I tak naprawdę też całe śniadanie, no bo jeżeli śniadanie miałoby być całkiem spore, no to wrzucisz taką paczkę i masz po śniadaniu, nie? No pewnie za, za dwie trzy godziny zaraz znowu będziesz musiał jeść.
Pachną tłuszczem dla mnie. Smażeniem takim. Nie czuć, nie czuć tam papryki.
Smażeniem, tak, to, to idzie, idzie smażeniem, nie czuć papryki, to jest prawda. Zawierają trzydzieści siedem procent soczewicy i są o smaku paprykowym. Mąka soczewicy stanowi trzydzieści siedem procent, oleje roślinne, słonecznikowy trzynaście procent, rzepakowy w zmiennych proporcjach, mąka kukurydziana, mąka ryżowa, śmietana w proszku z mleka, papryka w proszku, Serwatka w proszku też z mleka, jakiś tam kwas cytrynowy, pomidory w proszku, wszystko generalnie, generalnie w proszku. czterysta sześćdziesiąt sześć kalorii na, na sto gram produktu, no błonnika jest tylko dwa przecinek sześć gram, naprawdę jest niewiele. Jest całkiem dużo w stosunku do innych białka, czyli tutaj trzynaście, tłuszczu dwadzieścia gram, dużo węglowodanów, czyli pięćdziesiąt osiem. No mówię, jemy taką paczuchę i to jest taka, nazwijmy to, posiłek przedtreningowy, chociaż zdecydowanie lepiej jest po prostu puścić szejka z białkiem, bananem, może jakimiś płatkami owsianymi czy płatkami gryczanymi i na ten trening lecieć.
No i uwaga, pierwsze miejsce zajmują chipsy, które noszą nazwę Carly. Carly. Nie znam tych chipsów, nigdy ich nie jadłam. Są to chipsy jakieś orzechowe, zmielone orzeszki ziemne. Zobaczymy, jak pachnie. Jak masło orzechowe.
Pokaż.
<laughs> Się ożywiłeś.
<laughs> Tak. Trochę tak, no. Tak jednak warto zaznaczyć, że pomimo pierwszego miejsca w naszym zestawieniu te chipsy nadal zawierają sporą ilość soli, jakie mają w składzie dekstrozę, dlatego nie skończy się na ich garści, tylko oczywiście na całej paczce. Jak to wygląda pod kątem składu, no to patrzymy, kasza kukurydziana jest pierwsza, prażone orzeszki ziemne trzydzieści trzy procent, znowu oleje, czyli wiadomo, słonecznikowy i rzepakowy, nigdy na tym nie smażcie i pamiętajcie o tym, że się nie nadaje do obróbki. No i oczywiście sól, pomidor w proszku, dekstroza, aromat, ekstrakt drożdżowy, może zawierać gluten i mleko. Skład stosunkowo jest i tak mimo tego krótki, dlatego też one tutaj zajmują pierwsze miejsce. No ale które chipsy najlepiej jeść?
Żadne. <laughs> Zrobiliśmy ranking, żeby pokazać wam to, które chipsy są naj, najgorszym wyborem, ale tak naprawdę też chcielibyśmy, żeby z tego materiału wybrzmiało to, że nie są to produkty zdrowe, nie są to produkty, których powinni, po które powinniście sięgać regularnie, nie są to produkty, które przykładają się do tego, żeby wasza energia, koncentracja, skupienie, wydajność, praca mózgu, sylwetka, zdrowie, samopoczucie o poranku jakoś tam rosły, no nie?
Więc ogólnie to prawda, lepiej unikać chipsów w ogóle ze sklepów. No i spokojnie, oczywiście istnieje tam jakaś zdrowa alternatywa, ale no naprawdę musimy chcieć my ją robić i musimy mieć na nią chęć. No bo to jest tak, że jeżeli już zjesz tych, no to potem już nie masz chęci za bardzo na te zdrowe, więc pytanie, czy po prostu potrzebujesz, czy się ich pozbywamy, więc mogą być właśnie z ziemniaków, batatów czy jarmużu. Nawet pamiętam taką historię, że chyba kiedyś z kimś, z kimś rozmawialiśmy, nie? I ktoś mówi, tak? Tak sobie pan tam je te chipsy z jarmużu? No nie, nie jem, nie jem w ogóle, po prostu. <laughs> I daję sobie na luz, nie? Natomiast oczywiście jak one sobie tu leżą, to chętnie bym sobie je zjadł, nie? Natomiast trzeba się zastanowić, czy chcemy podawać to dziecku, nie? Czy naprawdę te wszystkie kolorowe rzeczy to jest coś, co my chcemy robić i czy chcemy sobie robić to sami, bo to nie chodzi o to, że teraz czy nikt mnie nie widzi, zaraz mogę je zjeść, tylko po prostu to się po prostu odbija potem na zdrowiu.
Ale żeby wam nie zabierać chipsów, przygotowaliśmy alternatywę dla chipsów zdrowej wersji, czyli w materiale możecie sobie pobrać przepisy na chipsy z ziemniaków, batatów, jarmużu, cukinii, żeby korzystać z tych zdrowszych alternatyw. No i przypominamy, dajcie znać w komentarzu, które chipsy są waszymi ulubionymi i które byście chętnie zjedli.